Profesjonal. Team of Ghost Hunter P T G H. Zapraszamy. Nawiedzony dom w Jaworznie.
Witam, witam. Moje nazwisko Szalkiewicz, jestem śledczym paranormalnym. Słyszałem właśnie, że państwo dużo wiedzą na temat tej, tego domu.
Nie, babkę wczoraj zaczepiłam, ona ma osiemdziesiąt dziewięć lat, bo mi tu nie daje spokoju. Że tu była taka historia, że dla Niemca, ona ma osiemdziesiąt dziewięć lat, tu mieszka i mówi, niech mi pani opowie, ja takiej starszą osobę zaczepiła. Tu mieszkał facet, mówiła, za Niemca, z synem dwanaście lat. I on go bardzo nie lubiał, go, a za Niemca nie było policji nic. Podobno tak, sorry za słowo, tak go podobno lał, oni, że tu byli kimś, no to między sobą ludzie szemrali, że go lał, tak lał, nagle to dziecko znikło. Ja nic tylko podejrzewam, będzie tu kopany. Buty w powietrzu, butelki latały. Aha, i tu pod koni nie wiem dlaczego. I spierdzielało wszystko w nocy, tu się nie da, to, to jest przeklęty dom dla mnie i, i ja, ja ta, tu łazi w nocy, zdjęcia se robi to. Ja mówię, k***a, wyście tu tak egzorcystę wezwali, nie?
No tu stoi.
To jest pan?
Tak, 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 tak.
No, a ja już powiem od kogo wiem, tylko proszę się nie wygadać. O,
Będziemy robić śledztwo, nie przyjedziemy po prostu nasz, jestem egzorcysta śledczy, badacz paranormalny.
ty.
Tak, ma cały sprzęt.
Ale oprócz tego właśnie będzie, będzie nasz biskup, tutaj robimy mszę, tutaj egzorcyzmy. Na razie po prostu strony naukowej to badam.
Ty.
In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti.
Mamy również w zespole Piotra, który jest demonologiem. Jeszcze tam jak, jak, jakaś znajoma od nich mi poprosi, dała mi zlecenie na tablica kropka p l, mam ogłoszenie jako jedyny w Polsce, po prostu zjawiska paranormalne śledztwa na tablica na O L X-ie i po prostu mi tam...
To samo bo. No dobra, no i zadzwonili do pana, no i mówią, nie, że niech pan przyjeżdża, bo się nie da spać.
No rozmowa, no przede wszystkim po prostu od razu przyjechali po mnie, mówię, nie ma sprawy, rozmowa na miejscu, co się dokładnie dzieje, jakie objawy i tak dalej. I po wywiadzie po prostu mówię, dobra, nie ma sprawy, ja muszę to przenocować, no bo jestem sceptykiem, tak? Ja rzeczywiście muszę oberwać tam szklanką, czy duch musi mnie rzeczywiście popchnąć, muszę poczuć tego ducha, wtedy okej, w porządku. No i proszę, dzięki naukowemu podejściu, czyli ten cały sprzęt, który po prostu dysponujemy, rozstawiamy w tym momencie, po prostu jesteśmy w stanie potwierdzić.
To ja...
Czy przyjedzie telewizja, także po prostu już z telewizją, ekipa nasza cała, będzie zespół cały, tak, tak, tak.
Tak?
Bo to jest taki temat, rzadko kiedy po prostu, bo tak, strefa jedenaście, no to to są, to są bajki, dla mnie to są takie dziecięce zabawy piaskownicy.
Wiem.
Tego sprzętu mamy dość dużo, dlatego no, nawet telewizja się tym zainteresowała, że chcieliby tu przyjechać na dzień czy coś.
Było to chyba, nie wiem, czy nie było to w telewizji.
Tak, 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 no mówię, się mówię, bo mówię, trzydzieści rodzin, weź mnie też wystrasz, że ja też z tego
No.
Tyle robo, tyle włożyć tu, nie całe lato żeście robili.
domu uciekł, nie? Cisza, cisza.
Oni wyremontowali, włożyli kasę, kupili, co teraz kuźwa? Jak się tu nie da mieszkać?
Teraz, nie, teraz po prostu jak już po śledztwie, tak już.
A z którego był wisielec?
Nie było żadnego wisielca tutaj.
No to może być, jak pan się odsunie ode mnie za chwilę.
Nie, ktoś tutaj przeknęli, bo, bo powiedział jakiś pradziadek, babcia mi opowiadała, że oni się tutaj pokłócili o majątek i powiedział, że tutaj nikt już nie będzie miękko.
A dużo jest takich domów jak y, nawiedzonych?
Właśnie.
To pan się zajmuje, czy już nie?
Znaczy dużo jest, tylko ludzie, ludzie się wstydzą, ludzie się boją, co powiedzą sąsiedzi, mówię, to sobie w państwie, mówię, mówię,
No rzeczywiście, o tym każdy wie, kuźwa, że...
O tym każdy wie, bo
A
mówię tak.
ja...
czemu wyście się wprowadzili? Podobno wam tu mówili, żebyście nie przychodzili, że tu straszy, że tu kupę ludzi uciekało, kurwa, nie da się.
Ale wieje.
No bo myśmy tak nie dowierzali.
Wieje, no bo... O!
Myśmy nie dowierzali po prostu.
Ludzie też czasami pieprzą głupoty.
Tak, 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 tak.
Ludzie tak, czasami
Ja
Bo ci na...
głupoty pieprzą.
dlatego tak samo w bajki nie wierzę, ja muszę się przekonać na własnej skórze.
Ja się chciałam przekonać, czy tutaj rzeczywiście straszy, czy po prostu ludzie tak pieprzą.
A tu jednak prawda.
Znaczy, to jest, znaczy to jest tak, ja nie mogę powiedzieć, które zawiedzone, póki tam nie, nie zrobię śledztwa, tak, i nie ma raportu. Jeżeli jest raport, to wiem, wtedy,
No to oficjalnie wiadomo, bo...
W Jaworznie jest podobno jakiś taki
wtedy no właśnie to chodzi o, no, no.
Tak.
biały.
Wprowadzenie.
Znajdujemy się w nawiedzonym domu. Dostaliśmy dzisiaj zgłoszenie i będziemy musieli przeprowadzić tutaj paranormalne śledztwo. Pomału rozstawiamy sprzęt. Kamera noktowizyjna. Użyjemy również sprzętu jak radio S B jedenaście, S B siedem, dyktafon cyfrowy, melmeter z wykrywaniem cieni, kamera full spectrum oraz aparat full spectrum. Siatkę laserową, dwa różne modele. Oraz tutaj pozostałe urządzenia, dzięki którym będzie łatwo, będzie w łatwy sposób możli, można będzie nawiązać kontakt. Tak, tutaj elektrostatyk, o, wszystko działa. W tym momencie będzie można pomału się brać za przeprowadzenie śledztwa. Gasimy światełko. Tak to wygląda.
Jakikolwiek ruch, nawet głośne powiedzenie. Raz, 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 raz. To jest bardzo czułe. O, wystarczy lekko puknięcie. <clears throat> O, działa. Tu jest również taki detektor. Wszystko dzisiaj będzie w użytku. Teraz tak, mówiłem, że są dwa rodzaje siatek. Jedna siatka to jest, to na pewno wszyscy znają, siatka laserowa tego typu lub siatka laserowa taka. W połączeniu właśnie z milimetrem, z wykrywaniem cieni bardzo dobrze się spisuje. Tak. Także będziemy mogli za chwilę przeprowadzić paranormalne śledztwo i pomóż rodzinie, która prosiła nas o pomoc. To by było tyle do pokazania zwykłą kamerą. W tym momencie przechodzimy już na czuwanie, na monitorowanie po prostu zaprezentowanym Państwu tutaj sprzętem. Tak on wygląda. I za chwilę pokażemy po prostu Państwu, jak to jest w użyciu. I porównamy sobie po prostu, jaka jest różnica pomiędzy Radiem Duchów S B jedenaście a siódemką. Także ilość stosowanego sprzętu, czyli ilość kamer full spectrum, aparatów full spectrum, radii S B jedenaście, czy siódemek, czy milimetrów, to wszystko zależy po prostu od badanego miejsca. Czy jest to zwykły dom jednorodzinny, czy jest to jakiś duży obiekt. W tym momencie, w tym momencie widzicie Państwo, jeszcze nie przeprowadzamy śledztwa, a już właśnie jeden z detektorów po prostu wykrył obecność ducha. W tym momencie po prostu muszę kończyć nagrywanie kamerą, a włączyć po prostu termowizję, noktowizję i kamerę full spectrum. Tak więc detektor działa, dał znać jakiś duch o sobie, prosi o kontakt, tak więc kontakt zostanie nawiązany. Spoglądając na zegarek, jest godzina, dochodzi w pół do pierwszej w nocy, więc godzina duchów jest dla nas.
Śledztwo wstępne. Urywki.
Czy wiesz, jak mam na imię? Jaki miał pan zawód?
Co mamy, co należy zrobić, aby w tym domu nie straszyły, nie straszyli duchy?
Radio Duchów działa na innych częstotliwościach niż radio U K F. Umożliwia to kontakt z drugą stroną.
Zrobiło mi się bardzo zimno. Czy możesz się przedstawić, jak masz na imię? Jak tutaj byłem ostatnio robić badania wstępne, ktoś mi tam się nagrał, powiedział nazwisko Piekarski. Jak masz na imię, panie Piekarski? Czy ktoś potrzebuje mojej pomocy? Co mogę dla ciebie zrobić? Tak, zmniejszyłeś mi temperaturę, ok? Dobra, dzięki. Wpłynąłeś na urządzenie. Spróbuj wpłynąć na jakieś urządzenie, które jest na, na meblach. No właśnie, no właśnie, właśnie, widziałem cię. Jeszcze raz spróbuj dotknąć które z tych pudełek, które są na blacie kuchennym. Czy możesz podejść do blatu kuchennego i dotknąć którego z tych pudełek? Czy możesz to dla mnie zrobić? Dotknij któreś z pudełek, które są na blacie kuchennym. O, jeszcze raz. Dzięki, dzięki. Dotknij jeszcze raz te pudełeczko. Dotknij jeszcze raz te pudełeczko. Czy jesteś w stanie uderzyć w coś, przewrócić? Zwróć na siebie uwagę, że tutaj jesteś.
Boisz się mnie? Jeżeli tu jesteś koło mnie, powiedz mi, co w tej chwili trzymam w ręku? Co ja mam w ręku? Powiedz mi.
Na wasze prośby i maile przeprowadziliśmy eksperyment.
Proszę zauważyć, jak spada temperatura. Jedenastka wykryła zmianę temperatury. A tutaj mamy potwierdzenie na milimetrze. O, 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 jeszcze raz tak zrób. Elegancko ci poszło. Zrób jeszcze raz tak.
Pada rekord Europy w Polsce, a nawet i rekord na świecie. Polska grupa P T G H rejestruje sto trzynaście i cztery dziesiąte miligaussa aktywności paranormalnej w jednym z nawiedzonych domów w Polsce.
Dlaczego wykorzystujesz do tego celów niewinne dzieci? Co oni ci zrobili?
Kamera statyczna zamontowana w kuchni, takiej samej kamery używa Team Ghost Adventures.
Spróbuj mi coś powiedzieć do ucha, coś poszeptać, a najlepiej jakbyś coś uderzył, byś coś przewrócił. Chyba że nie masz siły, nie pojadłeś dzisiaj. Dlaczego milczysz? Co, boisz się mnie? Wolisz tylko małe dzieci stracić, tak? Niewinnych ludzi. Mnie się boisz. Jesteś zwykłą ciotą. Byś był prawdziwym duchem, byś we mnie rzucił jakimiś puszką, cokolwiek. Zobacz na blacie, ile masz tam różnych puszek, jakichś słoików, butelek. Rzuć we mnie coś.
Ponad trzydzieści rodzin z tego domu uciekało w nocy. Zmuś mnie też, żebym też uciekł z tego domu. Rzuć we mnie czymś, jak masz jaja. Nie wierzę w bajki, że się same mogą drzwi zamykać, szafki mogą się otwierać, zamykać, czy przedmioty się przemieszczać, fruwać. Nie wierzę w takie bajki.
Po prowokacji nagłe i silne pole E M F. Zakłócenie pracy kamery zamontowanej w kuchni. W zwolnionym tempie. Na poklatkowych zdjęciach można dostrzec twarze. W tym samym czasie w piwnicy dziwny odgłos zarejestrowała kamera statyczna. Obrazy z kamer po prowokacji.
Czy przedmioty się przemieszczać, fruwać. Nie wierzę w takie bajki. A może ja wiem, kim ty jesteś?
Właśnie.
Tak. Ty, który przybywasz tu, ty, który przybywasz, przebywasz w tym domu, straszysz ludzi i ludzie uciekają w popłochu, w panice. Czy ty kiedykolwiek żyłeś na ziemi?
Demon potwierdza swoją obecność.
No. Nieźle.
Po błogosławieństwie.
Tak więc widzicie, nagrywam E V P. Krzyż mam powieszony. Póki krzyża nie wyciągałem, było wszystko ok. Odkąd po prostu pobłogosławiłem dom, namaściłem olejkiem egzorcyzowanym, nagle się zaczynają tutaj dziwne rzeczy dziać. Nie idzie otworzyć drzwi. Chciałem na zewnątrz te drzwi namaścić olejkiem i niestety, ale O, tu niby, tu jest szczelina, widać, o. Normalnie jest tutaj, a tu nagle, kurde, jest zaczaśnięte i nie idzie mi otworzyć. Także nie, trzeba poczekać, aż przyjedzie właściciel domu. Także tutaj spokojnie sobie poczekam. A ty, który to zaczasnąłeś, nie pozwolisz mnie, mnie opuścić tego domu, wyznaj swoje imię. Jak masz na imię? Jeżeli się nie boisz mnie. Ja się ciebie na pewno nie boję. Co chcesz mi powiedzieć w tych ostatnich chwilach? To, że włączyłeś mi przed chwilą detektor, który był schowany w walizce, nie mógł sam się włączyć. Dlaczego nie reagowałeś, jak prosiłem cię na urządzenia? Teraz, jak już jestem spakowany, już mam jechać do domu, nagle chcesz ze mną rozmawiać. Bałeś się wcześniej? A może cię błogosławieństwa zmotywowały i tak na ciebie to bardzo mocno podziałało?
Wystąpili Peter, śledczy paranormalny, Piotr, demonolog, Szymon, biskup egzorcysta. Zdjęcia, muzyka, montaż, udźwiękowienie. Na zlecenie grupy P T G H w Polsce. Czytał Piotr Cichacz. Witam. Nazywam się Piotr. Jestem amatorem lektorem. Użyczam swojego głosu do różnych produkcji, między innymi do dżingli i do spotów reklamowych. Scenariusz, reżyseria, zdjęcia, produkcja, mastering, realizacja dźwięku. Cheddar. Profesjonal. Team of Ghost Hunter P T G H.
Profesjonal Team of Ghost Hunter P T G H. Zapraszamy. Profesjonal Team of Ghost Hunter P T G H. Profesjonalny zespół tropicieli duchów P T G H. Boisz się? Mieszkasz w nawiedzonym domu? Wejdź na naszą stronę internetową w w w kropka ghost hunter kropka p l. Dysponujemy najnowocześniejszym sprzętem do wykrywania zjawisk paranormalnych. Boisz się? Skontaktuj się z nami. Nikogo nie pozostawimy bez pomocy.